Moje dziecko, drogie dziecko, brak, twój brak, brak innych, brak w tym świecie. Czy możesz w to uwierzyć? Czy masz taką moc, żeby w pełni to uwierzyć? Nie jesteś, nie jesteś tym brakiem. Jedynie ta mała część ciebie uwierzyła w brak, którego nie ma w tobie. Uwierzyła w ten świat. Nie jest on jednak prawdą. Jest zaprzeczeniem miłości. Jeżeli, jeżeli tak postanowisz. A miłość jest ci tu dawana, jeżeli tylko, jeżeli tylko ją przyjmiesz. A miłość jest ci teraz ofiarowywana i powraca do ciebie. Ta utracona część, którą kiedyś odrzuciłaś w przeszłych historiach swoich przygód ziemskich. Przyjmij ją. Przyjmij ją jak syna marnotrawnego, jak zagubionego wędrowca, który wreszcie, wreszcie powraca. I nawet ten powrót jest złudzeniem, bo ty go nigdy nie utraciłaś. Poczuj, poczuj w sobie Radość, miłość, spokój, które już tu są. I nie potrzebujesz ich dostać od kogoś, od czegoś. Po prostu otwórz swoje serce. Otwórz swoje serce na wszelkie doświadczenie, bo każde to doświadczenie uczy, uczy, pokazuje, uczy miłości. Jestem z Tobą na zawsze. Jeszua.